Dzisiaj u mnie na stole gości ostatnia z nowości firmy Sony, które pojawiły się w ostatnim czasie. Przypominam, że na kanale znajdziecie już moje recenzje i testy całej linii Xperia X, wszystkich aktualnie dostępnych modeli. Dzisiaj zajmiemy się budżetowcem, czyli Xperią E5. Producent razem z telefonem w zestawie załącza nam ładowarkę sieciową 5V o prądzie 850 mA oraz przewód USB. Nie zabrakło również dokumentacji tego modelu. Sam telefon po wyjęciu z opakowania sprawia dość przyjemne wrażenie. Wykonany jest on z tworzywa sztucznego, z bardzo dobrej jakości tworzywa sztucznego. Dużą zaletą jest jego to, że nie zostawiamy na nim odcisków palców, tak więc jest to dość ciekawie wykorzystane. Sama forma telefonu jak najbardziej mnie przynajmniej przypada do gustu. Zgrabny, elegancki, wąskie ramki wokół wyświetlacza, tak więc można by powiedzieć nowoczesny wygląd tego urządzenia. Po prawej stronie znajdziemy przyciski, przycisk zasilania oraz przycisk regulacji głośności. Na górze nie zabrakło złącza słuchawkowego. Po podłączeniu zestawu słuchawkowego będzie on również pełnił funkcję anteny, ponieważ urządzenie wyposażone jest w radio FM. Na kolejnej stronie znajdziemy klapkę. Za tą klapką znajdują się dwie szufladki na kartę SIM w formie nano oraz na kartę microSD, którą możemy rozszerzyć pamięć tego telefonu 16 GB o kolejne maksymalnie 256 GB. Na dole urządzenia znajdziemy złącze micro USB oraz głośnik. Takie umiejscowienie głośnika nie jest zupełnie przeze mnie preferowane. Głośnik gra czysto, ale niezbyt głośno. Front telefonu to duży 5-calowy wyświetlacz o rozdzielczości HD, czyli 1280 na 720 i gęstości 294 punkty na cal. Pomimo swojej niewielkiej jak na dzisiejsze czasy rozdzielczości, bardzo przyjemnie się spisuje i nie powoduje absolutnie żadnego dyskomfortu, jeśli chodzi o użytkowanie tego telefonu. Kąty pracy, jak i odwzorowanie kolorów według mnie na poziomie bardzo przyzwoitym. Nad wyświetlaczem znajdziemy aparat przedni do zdjęć typu selfie o rozdzielczości 5 megapikseli. Sercem tego urządzenia jest procesor MediaTek 6735. Nie jest to jednostka arcywydajna. W teście Geekbench uzyskał on 1450 i 540. Antutu Benchmark to jest 32 420. Nie będzie to na pewno telefon, którego będą wybierali gracze najnowszych pozycji. Niemniej jednak takich codziennych zastosowań typowych dla telefonu, czyli prowadzenie rozmów, serwisy społecznościowe, robienie zdjęć, jak najbardziej będzie on wystarczający. Procesor wspomagany jest przez 1,5 giga pamięci RAM. Urządzenie wyposażone jest w technologię NFC, moduł Wi-Fi na 2 i na 5 GHz, oczywiście standardowe GPS-y, które będą lokalizowały nasze urządzenie oraz niewymienną baterię o pojemności 2700 mAh. Podczas moich krótkich testów, jeśli chodzi o wydajność baterii, wyglądało to pozytywnie. Niemniej jednak proszę wszystkich, którzy dłużej będą mieli przyjemność korzystania z tego urządzenia, o komentarz, jak w Waszym przypadku bateria się spisuje, czy wystarcza Wam bez problemu na cały dzień pracy. Ja z niego nie robiłem swojego głównego telefonu, tak więc tylko i wyłącznie pracował on jako urządzenie testowe. Z tego względu nie mogę Wam tutaj w 100% powiedzieć, czy ta bateria według moich kryteriów byłaby dla mnie wystarczająca. Sony przyzwyczaiło nas, że nie przeładowywuje urządzenia zbędnym oprogramowaniem. Podobnie jest i w tym przypadku. Jak widzicie, również większość preinstalowanego oprogramowania, które teraz wyświetla się z takim dodatkowym krzyżykiem, możemy sobie odinstalować i zwolnić sobie miejsce w pamięci na aplikacje takie, które akurat my potrzebujemy. Kolejną istotną cechą smartfona jest aparat fotograficzny. W tym przypadku Sony wyposażyło to urządzenie w aparat główny o rozdzielczości 13 megapikseli. Wspomagane jest ono przez diodę LED pełniącą funkcję lampy błyskowej. Umożliwia on rejestrację sekwencji wideo w rozdzielczości Full HD, czyli 1080p. Jeśli chodzi o jakość wykonywanych zdjęć, na pewno nie jest to klasa premium. Zdecydowanie trzeba powiedzieć, że przy słabych warunkach oświetleniowych ten aparat nie wykazuje się nadmierną czułością i przede wszystkim ten autofokus nie działa w nim arcyszybko. Przy dobrym, pełnym oświetleniu nie ma absolutnie żadnych problemów. Jeśli chodzi o aplikację, jest ona zbliżona do tej, którą mamy we flagowcach. Jedna z bardziej przejrzystych i funkcjonalnych aplikacji, jeśli chodzi o aparaty wbudowane w smartfony, jakie jest dostępne na rynku. Trzy tryby: wideo, foto oraz tryb manualny, gdzie będziemy mogli sobie sterować już wszystkimi parametrami ekspozycji zdjęcia. Mamy również predefiniowane różne scenerie, które mają nam ułatwić wykonanie poprawnie zdjęcia w dowolnych warunkach. Jeśli chodzi o kamerę przednią, podobnie jak w przypadku kamery głównej, jest to kamera niezbyt wysokich lotów, niemniej jednak przy dobrym oświetleniu na pewno wykonamy zdjęcie, z którego będziemy zadowoleni. Zachęcam Was do komentowania, jak Wam podoba się ten telefon, jak Wam się podobają jego parametry. Zachęcam do oceny filmu, jeżeli Wam się podoba, proszę łapkę w górę, jeżeli nie, to proszę łapkę w dół. Zachęcam również do subskrybowania kanału TestHubPL.